Dzień dobry, Jan Piński, witam na kanale Historia. Moim i Państwa gościem jest Aleksander Piński, redaktor naczelny Historii Bez Cenzury, a także naszych pozostałych pism historycznych, Historii Ekspert i Historii na Weekend. A dziś porozmawiamy o Jezusie, historycznym Jezusie, ponieważ Aleksander napisał tutaj tekst na ten temat i ma sporą wiedzę. Ale zanim przejdziemy do bohatera naszego materiału, jeszcze zapowiem, zapromuję kanał Aleksandra, kanał, na którym można usłyszeć niecodzienne historie ze świata historii i gospodarki. Aleksander Piński. Wrócimy zresztą jeszcze do tego kanału. A teraz Jezus historyczny. No właśnie. Kiedyś myślano, że to postać z bajek i z mitów, ale w końcu uznano, że jednak jest to postać historyczna. Co o tym przesądziła? Jakie źródła mają historycy na to, żeby twierdzić, że jest to postać bez wątpienia historyczna?
Dzień dobry Państwu. No właśnie, dobry moment, żeby wrócić do Jezusa, dlatego że jesteśmy, nagrywamy ten program w momencie w okolicach świąt Wielkiej Nocy, także jest dobry pretekst, żeby wrócić do tej sprawy, a poza tym jest ona, jest to bardzo ciekawa sprawa. Mnie osobiście bardzo zainteresowała i dlatego poszukałem informacji na ten temat i napisałem tekst i teraz Państwu opowiadam na ten temat. E, więc e, tak jak zauważyłeś, jeszcze w dziewiętnastym wieku pojawiały się takie teorie, nawet kilka książek napisano na ten temat, że niektórzy autorzy twierdzili, że Jezus jest postacią fikcyjną, tak? Nigdy nie istniał. Natomiast obecnie zdecydowana większość historyków uważa, że jest jak najbardziej, Jezus jak najbardziej jest postacią historyczną. I co o nim wiedzą historycy? No bo musimy pamiętać, że oni trochę inaczej podchodzą do kwestii Jezusa i jego nauczania niż osoby wierzące, w szczególności takie, które się które, które pełnią jakąś funkcję w hierarchii kościelnej. Także dla historyka jest, są najważniejsze fakty, ale te fakty się ustala na podstawie źródeł. I po, no najpierw, żeby, żeby ustalić, co, jak, kim był Jezus według źródeł historycznych, musimy sięgnąć, najlepiej by było sięgnąć do źródeł osób, które no, nie były wyznawcami, nie były członkami Kościoła chrześcijańskiego, tak? No bo można się spodziewać po nich większego obiektywizmu. I problem polega na tym, że takich źródeł jest bardzo niewiele. Otóż pierwsza informacja na temat Jezusa w źródle, którego autorem jest poganin, no, przez poganina rozumiemy autora, który nie był ani chrześcijaninem, ani Żydem, a więc większość ówczesnych mieszkańców Imperium Rzymskiego, no oni wyznawali różne religie politeistyczne. I pierwsza taka informacja pojawia się dopiero w sto dwunastym roku naszej ery, czyli osiemdziesiąt lat, znaczy przynajmniej taka, co do, która trwała do naszych czasów.
osiemdziesiąt lat po śmierci Jezusa. I jest to jedynie wzmianka w liście napisanym przez gubernatora rzymskich prowincji Bitynia i Pontu. To obecnie to jest północno-zachodnia część Turcji. I ten gubernator nazywał się Pliniusz Młodszy. On żył w latach sześćdziesiąt jeden sto trzynasty rok naszej ery. Można sobie nawet zobaczyć, jak wygląda, bo jego, jego rzeźba jest, rzeźba jego postaci jest w katedrze w Como we Włoszech. I otóż do tej, do naszych czasów zachowały się listy, które gubernator wymieniał z cesarzem Imperium Rzymskiego Trajanem. I w jednym z tych listów gubernator wspomina o grupie chrześcijan, która się spotykała nielegalnie. Nie jest to nic nadzwyczajnego, bo wówczas wszystkie większe zgromadzenia były nielegalne, bo po prostu obawiano się, że ludzie się gromadzą po to, żeby się buntować. Więc na wszelki wypadek zdelegalizowano wszelkie zgromadzenia. I według tego listu ta grupa chrześcijan miała się składać z różnych z warstw, różnych, z różnych warstw społeczeństwa. Mieli się spotykać przed wschodem słońca, dzielić jedzeniem i czcić w cudzysłowie Chrystusa jako Boga, bo taki jest, taki jest zwrot użyty w tym liście. Czyli bardzo niewiele informacji, ledwie wzmianka. I w zasadzie z tego, z tych źródeł pozachrześcijańskich to, to, to w zasadzie wszystkie, wszystkie są podobne. Zawierają bardzo niewiele informacji. Może jeszcze jako przykład e, przytoczę tutaj mm, z książki rzymskiego historyka Korneliusza Tacyta. I około sto piętnastego roku naszej ery, w szesnastotomowej historii Imperium Rzymskiego, e, tutaj Tacyt wspomina, jak cesarz Neron podpalił Rzym, by zrobić miejsce dla swoich projektów architektonicznych, a później oskarżył o to podpalenie chrześcijan. I przy tej, przy tej informacji Tacyt zauważa, że Chrystus, od którego podchodzi nazwa ruchu, został stracony przez Poncjusza Piłata za rządów cesarza Tyberiusza. No czyli znowu jakaś niewielka, mało istotna informacja, niewiele, niewiele wznosząca. No to, czyli, czyli co z tego wynika? To wynika, że tak naprawdę nie mamy źródeł e, poza chrześcijańskich. Musimy, wszystkie informacje, które wiemy na temat historycznego Jezusa, pochodzą e, z publikacji jego wyznawców. Ale to nie oznacza, oczywiście takie, obliga- takie publikacje jest, jest ryzyko, że mogą być no, mało obiektywne, ale historycy mają sposoby, żeby, żeby wydobyć z nich informacje. Jak to robią? E, znaczy, może najpierw jeszcze przypomnijmy, jakie to są, jakie to są e, konkretnie źródła. E, Przede wszystkim chodzi o wszystkie Ewangelie, ale może nie wszystkie, bo część nie została nawet uznana przez samych teologów za wiarygodne i nie została włączona do Nowego Testamentu. No, przykładowo była, mieliśmy, istnieje taka Ewangelia, której autorem był niejaki Tomasz i no, jest, jest ona bardzo stara, pochodzi prawdopodobnie z pierwszego wieku naszej ery. I ona jest o tyle ciekawa, że opisuje dzieciństwo Jezusa, bo Poza, poza tą Ewangelią jest tylko kilka wzmianek na temat tego dzieciństwa. No ale niestety teologowie uznali, zresztą nie tylko teologowie, że ona nie zawiera prawdziwych informacji, bo tam możemy znaleźć takie, takie wiadomości, jak na przykład to, że Jezus miał no, sprawiać słowami, by umierał praktycznie każdy, kto go zdenerwował. Na przykład jakieś dziecko na niego wpadło, to on coś powiedział i ono umierało. Tak? Także teologowie i historycy uznali, że te Ewangelie nie zawierają przynajmniej prawdopodobnych informacji i nie można z nich, bo nie można ich używać jako źródło. Także zostają nam te Ewangelie, zostaje nam Nowy Testament, czyli to, co, to, co Kościół uznał za, za wiarygodne źródła dla siebie. No tak, ale z kolei z punktu widzenia historycznego te źródła mają wiele wad. Nie tylko, nie tylko tę wadę, że, że tworzący jej nie byli obiektywni, ale także taką, że żadna z osób, która tworzyła tę Ewangelię, nie znała osobiście Jezusa, a nawet nie znały osobiście świadków tych wydarzeń. Tak? Czyli od momentu śmierci Jezusa, czy nawet jego życia, do momentu napisania tych Ewangelii minęło tyle czasu, że no, te osoby, które pisały Ewangelię, pisały je wiele, wiele dekad po, po tych wydarzeniach. Czyli jest wysokie ryzyko, że opisując te wydarzenia, te, te, te ich opisy mogą ulec zniekształceniu. I, i jak historycy mimo wszystko są w stanie wydobyć z tych Ewangelii informacji? Otóż podam przykład. Na przykład historycy uważają, że podana w Ewangeliach informacja, że Jezus pochodził z Nazaretu, jest pra- najprawdopodobniej prawdziwa. Dlaczego? No dlatego, że fakt urodzenia Mesjasza i, i Boga w małej, ubogiej wiosce był dla pierwszych chrześcijan trochę no, takim powodem zażenowania, tak? No bo jak taka, taka, taka persona, tak, tak ważna osoba, tak, mogła się urodzić w jakiejś niewielkiej wiosce, takiej nie mającej znaczenia, jeszcze w biedzie, tak? Czyli oni się trochę wstydzili tej informacji, w związku z czym nie mieli żadnego powodu, by tę informację sfabrykować. Czyli najprawdopodobniej jest ona prawdziwa, tak? Kolejna informacja, która, która najprawdopodobniej jest prawdziwa, przynajmniej tak uważa większość historyków, to jest ochrzczenie Jezusa przez Jana Chrzciciela. Dlaczego? No dlatego, że chrzest oznacza także odpuszczenie grzechów, a poza tym panowało powszechne przekonanie, że osoba chrzcząca stoi wyżej w hierarchii od osoby chrzczonej. Czyli jakby przez, opowiadając o tym, że Jezus został ochrzczony przez Jana Chrzciciela, chrześcijanie tak podawali jakby informację, że, że Jezus uznawał, że, że Jan Chrzciciel w tej, tej hierarchii stał wyżej od niego, no co mogło być dla nich trochę mało komfortowe, tak?
I w analogiczny sposób, czyli no, drogą takiej analizy, historycy doszli do pierwszego, może, do pierwszej informacji, która, która może się wydać, przynajmniej mnie się wydała, myślę, że wielu z Państwa także może się wydawać bardzo interesująca i taka odkrywcza. Mianowicie historycy uważają, zdecydowana większość z nich, że Jezus był apokaliptykiem, czyli był piewcą nadchodzącej apokalipsy. Z tym, że czyli uważał, że nadejdzie koniec świata, ale nie gdzieś kiedyś w jakiejś nieokreślonej przyszłości, tylko może zaraz, tak, za życia jego albo jego, jego uczniów. I e, przykładowo, może to jest ciekawy cytat, e, w napisanej najwcześniej Ewangelii według świętego Marka jest opis nadchodzącej apokalipsy kończący się słowami: nie przeminie to pokolenie, aż to wszystko się stanie. W innym miejscu z kolei w Ewangelii znajdujemy słowa Jezusa. Zaprawdę opowiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy. Ale to jeszcze nie to jest najmocniejszym argumentem, które zdaniem historyków wspiera tę tezę. Otóż najmocniejszymi argumentami jest to, jak zaczęło się, jak się skończyło życie Jezusa. Otóż jego początkiem jego życia takiego publicznego był chrzest dokonany przez Jana Chrzciciela. A kim był Jan, Jan Chrzciciel? No, Jan Chrzciciel właśnie był piewcą rychłej apokalipsy. I e, skoro Jezus dał mu się ochrzcić, to w jakimś sensie e, akceptował jego poglądy, tak? Czyli e, skoro życie publiczne Jezusa rozpoczęło się chrztem Jana Chrzciciela, który był apokaliptykiem, piewcą apokalipsy, zwolennikiem poglądu, że koniec świata nadejdzie, no to można przypuszczać, że Jezus także był tego samego zdania. Ale jeszcze mamy, to był początek życia publicznego, no a potem mamy jeszcze fakt, że pierwsi chrześcijanie, których pisma się zachowały do czasów dzisiejszych, także byli zwolennikami, także byli zwolennikami tezy, że zaraz nadejdzie koniec świata, oni się w każdej chwili przygotowywali do niego, tak? Czyli widzimy, że początek życia publicznego Jezusa to jest chrzest od Jana Chrzciciela, który był apokaliptykiem, i, i, i potem mamy jego uczniów, którzy także wieszczą rychłą apokalipsę. Tak? Zresztą w, w Ewangeliach znajdziemy wiele cytatów, których tutaj kilka podałem, które potwierdzają tę tezę. Także tę tezę. Także, także z historycznego punktu widzenia Jezus był piewcą apokalipsy. I może druga, druga interesująca informacja, która z tego, no ich jest wiele, ale te dwie mi się wydały najbardziej ciekawe. Druga interesująca informacja, której, która z tej historycznej analizy postaci takiego historycznego Jezusa wynika, jest to, że Jezus wcale nie był zwolennikiem wartości rodzinnych w takim rozumieniu współczesnym. Tak? To znaczy, jak przeanalizujemy jego wypowiedzi, to on twierdził, że Że życie rodzinne nie jest najważniejsze. Dlaczego? Dlatego, że jak nadejdzie koniec świata, to wszystkie więzy międzyludzkie, obecna hierarchia, wszystko to rozpadnie się, przestanie istnieć i, i on, te, te więzy międzyludzkie przestaną mieć znaczenie, tak? Więc on nie przywiązywał do nich, do nich wagi. Namawiał ludzi, żeby porzucali swoje rodziny i szli razem z nim i przygotowywali się do tego mającego nastąpić w niedługim czasie końca świata.
W tym twoim wywodzie nie, zabrakło mi takiej jednej rzeczy. Skąd właśnie, w jaki sposób ta, ta zwyczajna postać Jezusa apokaliptyka, jak ty używasz, czyli zwolennika apokalipsy, przedziergnęła się w Boga, który głosi no właśnie te wartości takie jak miłość, jak...
No to ja nie jestem tak, no, znaczy, znaczy to, tamte wartości tak, natomiast e, nie, myśl, wydaje mi się, że nie, nie należy tutaj mieszać teologii i historii, tak, bo no, teologia ma zupełnie inne cele, zupełnie inne metody niż historia, tak. To, co ja mogę powiedzieć, ja jestem osobą, pasjonatem historii, osobą, która interesuje się historią i interesuje się tym, co się, co się wydarzyło i mogę mówić tylko o tym, co, co, co historycy ustalili, tak? Czyli natomiast dlaczego, dlaczego jest rozdźwięk między tym, co twierdzą teologowie, a twierdzą historycy, no to, to, już, to już nie jest dla mnie, to już nie, nie, nie mi o tym odpowiadać, tak? Natomiast to, że historycy czegoś nie ustalili, to nie znaczy tak nie było, po prostu, że nie ma, nie mamy dowodów na to, tak?
Ale to też jest ciekawa rzecz, że bodajże najbardziej znany z myślicieli chrześcijańskich, na którym Kościół, można powiedzieć, wręcz stoi katolicki, Paweł z Tarsu, słynny Szaweł, który się nawrócił, on też był zwolennikiem apokalipsy.
No tak.
Akurat jego pisma, jego pism sporo zostało i on wręcz uważał, że, koń, że może być tak, iż koniec świata dostąp-, nastąpi za jego życia.
No tak, bo to jest, to jest w bardzo wielu źródłach się pojawia ta informacja. Na przykład w czterdziestym siódmym roku odnaleziono tak zwane, tak zwane zwoje nad, nad Morza Martwego. To był zbiór pism stworzonych przez Żydów w czasach Jezusa, właśnie niedaleko miejsca, w którym żył Mesjasz. I, i właśnie z tych pism wynika, że osoby mieszkające na tym terenie były, były tak bardzo nastawione tak apokaliptycznie, czyli oczekiwały tego końca świata. Czyli w tej, w tym rejonie świata, w tym okresie ludzie z jakiegoś powodu wierzyli, że zaraz świat się skończy, tak? Czyli to, że najprawdopodobniej Jezus także tak uważał, nie jest niczym dziwnym, tak? Panowało w tym rejonie, wśród ludzi panowało takie przekonanie.
Mało optymistyczny przekaz na święta. Natomiast, drodzy Państwo, wrócimy, wracamy do najnowszego.
Nie, no może pozytywny, no bo świat się nie skończył, więc,
<laughs> Szanowni Państwo,
więc to, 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 na, to wydaje mi się, że to jak najbardziej pozytywny przekaz.
no dobrze. Natomiast który, który z tych tekstów z tego numeru jako redaktor byś polecił jako najciekawszy, jako redaktor naczelny?
Mhm. Znaczy, no, ten okładkowy jest naprawdę warto na niego zwrócić uwagę, bo to jest, wydaje mi się, wyjątkowo interesujący. Ten twój Tajna Armia Putina, który jest tak naprawdę tekstem, ta, także warto na niego zwrócić uwagę, bo to jest tekst, tam tylko, tak, obecna sytuacja polityczna jest tylko pretekstem do tego, żebyśmy się zajęli, bo tak naprawdę opisujesz w nim historię rosyjskich najemników, tak?
O roli najemników. Widzowie.
Bo od, od czasów najdawniejszych aż, aż do współczesnych, tak?
O tym, że imperium tak naprawdę zbudowali.
Bo to wszystko się zaczęło znacznie, znacznie wcześniej. To, że Rosja na taką skalę wspiera się żołnierzami najemnymi, tak? I wydaje mi się, że to jest bardzo interesujące, dla mnie przynajmniej było ciekawe, ja się dużo z tego tekstu i z jednego i z drugiego dowiedziałem, także mam, myślę, że Państwo także się będą mogli dowiedzieć.
No właśnie, to wszystko zostaje w rodzinie. Redaktor naczelny poleca moje teksty, a ja, drodzy Państwo, w takim razie e, chciałbym jeszcze u Ciebie, żebyś polecił, który materiał, od którego materiału widzowie, którzy będą zainteresowani Twoim kanałem, powinni rozpocząć e, przygodę z tymi materiałami. Który materiał u Ciebie jest najciekawszy?
Znaczy ja mam oczywiście swoje zdanie, natomiast najchętniej oglądanym materiałem na moim kanale jest materiał Polska biedna na zawsze. Także on miał najwięcej widzów i wzbudził najwięcej zainteresowania, także no polecam przede wszystkim jego, i od, przynajmniej żeby od niego zacząć, tak? Bo to jest to, co widzów zainteresowało najbardziej.
No, szanowni Państwo, e, Aleksander Piński był moim Państwa gościem. E, polecamy historię bez cenzury i do zobaczenia.